Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się w momencie, gdy życie zdaje się dobiegać końca? To właśnie przeżyłam doświadczenie bliskiej śmierci, które zmieniło całe moje życie, a echo tego wydarzenia brzmi we mnie do dziś jak boskie wezwanie. Ale zanim opowiem, jak trafiłam do Jezusa, muszę zabrać cię na początek tej historii, bo właśnie tam. Mam czterdzieści sześć lat i pracuję jako sprzątaczka. Moje życie zawsze było proste, podzielone między pracę, obowiązki domowe i wychowanie moich dwójki dzieci. Nigdy nie myślałam, że przydarzy mi się coś niezwykłego. Zawsze uważałam, że cuda i boskie spotkania zdarzają się tylko innym ludziom, tym bardziej wyjątkowym. Moja codzienność to mieszanka zmęczenia i pogodzenia się z losem. Wstawałam wcześnie, jeździłam dwoma autobusami do pracy, sprzątałam w cudzych domach, a wysiłek często mnie wyczerpywał. Potem wracałam do domu, by stawić czoła kolejnym obowiązkom. Nie było miejsca na marzenia, ani na głębsze przemyślenia o życiu. Wierzyłam w Boga, ale moja wiara była odległa, niemal mechaniczna. Modliłam się tylko wtedy, gdy sprawy się komplikowały, ale nigdy nie zagłębiałam się w to. I właśnie w tym tak zwyczajnym, a zarazem trudnym scenariuszu wydarzyło się coś niespodziewanego. To była noc jak każda inna. Moje dzieci już spały, a ja wykorzystałam ciszę, żeby na kilka minut położyć nogi do góry, zanim poszłam do łóżka. Bolało mnie ciało, a umysł był pełen myśli. Zaległych rachunków problemów zdrowotnych, które ignorowałam, oraz ciągłego lęku przed tym, że nie podołam wszystkiemu. Gdy w końcu się położyłam, poczułam dziwne uciskanie w klatce piersiowej. To nie był dokładnie ból, raczej dyskomfort, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Pomyślałam, że to pewnie zmęczenie lub coś, co zjadłam, więc zignorowałam to i próbowałam zasnąć. Ale tej nocy sen nie nadszedł jak zwykle. Zamiast tego ogarnęło mnie duszące uczucie. Moje serce zaczęło bić nierówno i nagle wszystko zbladło. Nie pamiętam, żebym krzyczała, ani żebym czuła ból. Wszystko, co wiem, to że w jednej chwili leżałam w swoim łóżku, a w następnej już tam nie byłam. Obudziłam się w miejscu, które zdawało się być poza jakimkolwiek ludzkim pojmowaniem, ale wtedy nie rozumiałam, co to oznaczało. Kiedy lekarze weszli do mojego pokoju kilka godzin później, odkryli, co się stało. Miałam zawał serca podczas snu. Następnego ranka moje dzieci znalazły mnie nieprzytomną, a według raportów medycznych byłam klinicznie martwa przez sześć minut i dwadzieścia sekund. sześć minut i dwadzieścia sekund brzmi krótko, prawda? Jednak to, czego doświadczyłam w tym krótkim czasie, zmieniło wszystko, co dotąd wierzyłam o życiu, śmierci i Bogu. I tak rozpoczęło się jedno z najbardziej niewyjaśnionych i przełomowych wydarzeń w moim życiu. Ale co się działo, gdy moje ciało było bez życia? Dokąd trafiłam?
Zostań ze mną, bo to, co przeżyłam, było czymś znacznie więcej niż tylko chwilową utratą świadomości. To był początek czegoś boskiego. Gdy zapadła całkowita ciemność, pomyślałam, że to już koniec. Nie czułam bólu ani strachu, tylko głęboką pustkę, która zdawała się mnie całkowicie otaczać. Ale zanim zdążyłam pojąć, co się dzieje, poczułam coś innego. Jakby moje ciało zostało wypchnięte na zewnątrz. To było dziwne, ale zarazem niesamowicie realne. Byłam tam, w pokoju, gdzie wszystko się wydarzyło, ale nie w swoim ciele. Mogłam widzieć wszystko dookoła z niezwykłą wyrazistością. Moje własne ciało leżało na łóżku, nieruchome, blade, jak pusta powłoka. Czułam mieszankę niedowierzania i ciekawości. Czy naprawdę można być tam poza ciałem, a jednocześnie być tak świadomym? Towarzyszyła temu niezwykła lekkość. Nie czułam już ciężaru zmęczenia ani bólu w klatce piersiowej, które brutalnie mnie obudziły. To było jak unoszenie się, ale jednocześnie byłam całkowicie obecna. Dostrzegałam szczegóły, które wcześniej omijały moją uwagę. Wentylator sufitowy kręcił się powoli, zasłona kołysała się na wietrze, a nawet odgłos szczekającego w oddali psa zdawał się wyraźniejszy. Nagle jednak coś się zmieniło. Ogarnęło mnie uczucie ruchu, jakbym była prowadzona z dala od tego miejsca. Nie było drzwi ani okien, tylko delikatne światło, które zdawało się mnie wołać. Nie chodziłam, nie biegłam, ale poruszałam się z płynnością, jakiej nigdy wcześniej nie znałam. To było tak, jakby niewidzialna siła prowadziła mnie do miejsca, którego nie znałam, a jednocześnie wydawało się znajome. Idąc dalej, otoczenie wokół mnie całkowicie się zmieniło. Zniknęła przestrzeń, a ja znalazłam się otoczona przez potężne światło. To nie było zwykłe światło, jak słoneczne czy z lampy. Było żywe i przekazywało mi spokój, którego trudno było opisać słowami. Czułam, że każda część mnie jest otulona miłością tak głęboką, że ledwo mogłam to pojąć. W tym momencie zauważyłam coś jeszcze bardziej niesamowitego. Nie było rąk, które mogłyby dotknąć, ani oczu, które mogłyby widzieć, ale moja świadomość była tak intensywna, że zdawała się przekraczać wszelkie ludzkie granice. Kiedy wszystko to do mnie docierało, w mojej pamięci pojawiło się wspomnienie. Moje dzieci. To było tak, jakbym na moment została wciągnięta z powrotem do rzeczywistości. Pomyślałam, jakby się czuły beze mnie, jak moja nieobecność wpłynęłaby na ich życie. Jednak w chwili, gdy ta troska się pojawiła, światło, które mnie otaczało, zdawało się mnie uspokajać.
Było jak cichy głos, który mówił: wszystko będzie dobrze, zaufaj. A potem stało się coś jeszcze bardziej niezwykłego. Zdałam sobie sprawę, że nie jestem sama. Czułam obecność obok siebie, coś tak silnego i przyjaznego, że zniknęły wszystkie moje obawy. To było jak przygotowanie mnie do spotkania, które miało wszystko odmienić. Nagle światło wokół mnie zaczęło się zmieniać. Nie było już tylko światłem. Było żywe i pulsujące. Miałam wrażenie, że każda cząstka tego światła niesie miłość. Niemal absolutną prawdę. Wtedy, pośród tej olśniewającej przestrzeni, zaczęła formować się postać. Najpierw zobaczyłam zarys, obecność tak majestatyczną, że chciałam paść na kolana, choć nie miałam nawet ich, by się ukłonić. Stopniowo postać nabierała kształtów i zanim ją w pełni dostrzegłam, wiedziałam, kto przede mną stoi. Jezus! Nie było żadnych wątpliwości. Jego obecność była niewysłowiona. To nie było tylko to, co widziałam. Czułam Jezusa w każdej cząstce swojego istnienia. Jego głębokie, pełne miłości oczy patrzyły prosto w moją duszę. To nie było spojrzenie oceniające, lecz przyjmujące, jakby mówiło: znam cię, Flavio. Zawsze tu byłem, nie wiedziałam, co zrobić. Część mnie chciała do niego pobiec, objąć go, prosić o przebaczenie. Ale wszystko, co potrafiłam, to stać tam przed nim, całkowicie pochłonięta emocjami. Zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, Jezus uśmiechnął się, a ten uśmiech, och, niósł tak głęboki spokój, że zdawał się rozwiewać wszelkie wątpliwości i lęki. Jezus wyciągnął rękę, jakby chciał, żebym podeszła bliżej. Kiedy przemówił, jego głos nie brzmiał jak te, które słyszymy na ziemi. Każde jego słowo odbijało się echem wewnątrz mnie, wypełniając mnie znaczeniem i celem. Powiedział: Flávia, jesteś tutaj, ponieważ muszę ci coś pokazać. Zanim zdążyłam odpowiedzieć lub do końca zrozumieć, otoczenie wokół nas zaczęło się zmieniać. To było tak, jakby otworzył okno do nieba. Widziałam coś, czego ludzkie słowa nigdy nie oddałyby w pełni. To było miejsce światła, ale nie takie światło, jakie znamy. Zdawało się pulsować życiem. Anioły śpiewały, a ich głosy tworzyły melodię, która bezpośrednio poruszała duszę. Wszystko emanowało doskonałością, która mogła pochodzić tylko od Boga. Jezus pokazał mi ludzi. Niektórzy modlili się, inni służyli, a byli też tacy, którzy trwali w głębokiej adoracji. To było miejsce całkowitej harmonii, gdzie nikt nie czuł bólu ani smutku. Potem z uspokajającym spokojem, który zna tylko on, wyjaśnił mi. To jest miejsce, które przygotowałem dla tych, którzy podążają ścieżką, którą zostawiłem. Ale wielu wciąż nie rozumie, co to oznacza. Dlatego jesteś tutaj, Flávia. Będziesz mostem między tym, co niebiańskie, a tym, co ziemskie. Nie wiedziałam, jak zareagować. Wszystko to było tak ogromne. Kim ja byłam, żeby otrzymać tak boską misję?
Zwykłą gospodynią domową osobą, która nigdy do końca nie pojęła, co znaczy żyć wiarą. Jednak Jezus, z pełnym współczucia spojrzeniem, zdawał się dokładnie wiedzieć, co myślę. Nie musisz być doskonała, Flávia. Wybieram pokorne serca do najwspanialszych dzieł. To, co teraz ci powiem, jest ważne, ponieważ chcę, żebyś tę wiadomość przekazała światu. Gdy mówił, poczułam mieszankę odpowiedzialności i zaszczytu. To było jakby moje życie. Do tego momentu, tak zwyczajne, było na nowo definiowane przez tego, który wszystko stworzył. A ty, który oglądasz tę historię, czy potrafisz sobie wyobrazić, jak to jest stanąć przed Jezusem? Zanim przejdziemy dalej, zapraszam Cię do subskrypcji kanału, abyś mógł śledzić więcej takich inspirujących historii. Nie chcesz przegapić tego, co nadchodzi. I właśnie wtedy, w tym momencie, Jezus objawił coś, co zmieniło nie tylko moją perspektywę, ale niesie boską prawdę dla nas wszystkich. Wiadomość, którą mi przekazał, to coś, co musisz usłyszeć. Kiedy Jezus zaczął mówić, każde Jego słowo zdawało się ożyć na nowo. Nie tylko słyszałem, czułem to całym sercem. Jakby zasiewał nasiona zrozumienia bezpośrednio w mojej duszy. Spojrzał na mnie z miłością, która wydawała się nie mieć końca i powiedział: Flávia, jest coś, czego wielu nie rozumie. A co jest kluczowe, by zbliżyć się do Ojca? Post. Zamilkłem, całkowicie skupiony na Jego słowach. Post? Tak słyszałem o tym, ale zawsze wydawał mi się czymś odległym, czymś, co praktykują religijni, a czego nigdy nie pojmowałem. Widząc moje zamieszanie, Jezus kontynuował. Post to nie tylko powstrzymywanie się od jedzenia, to akt oddania. Ciało, aby wzmocnić duszę. Kiedy pościsz, Flávia, uciszasz świat wokół siebie i zapraszasz Boga, by mówił głośniej. To sposób na zjednoczenie swojej woli z wolą Ojca. Następnie wyciągnął rękę i w symbolicznym geście pokazał mi sceny z Biblii, jakby były żywymi obrazami unoszącymi się wokół nas. Widziałem Jezusa na pustyni, poszczącego przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy, stawiającego czoła pokusom i udowadniającego, że duchowa siła zwycięża wszelkie słabości ciała. Widzisz, Flávia? Zapytał. Post nie jest pustym wyrzeczeniem, lecz łączy z Bogiem. To w poście odnajdujesz siłę, o jakiej nigdy byś nie pomyślała, i to On pomaga wielu znaleźć cel, który Bóg przygotował dla ich życia. Zaczęłam rozumieć. Wszystko zyskało sens. Post nie był tylko praktyką religijną, lecz mostem między niebem a ziemią, drogą do głębszego zbliżenia się. Jezus wówczas przekazał mi przesłanie, które do dziś brzmi echem w mojej duszy.
Powiedział, jest wielu, którzy żyją w milczeniu, którzy czują pustkę, ale nie wiedzą, jak ją wypełnić. Naucz ich o mocy postu, jak może on przemienić życie i przyciągnąć obecność Boga w sposób, o jakim nigdy nie marzyli. Będziesz moją posłanką. Zaniemówiłam. Jak ja, zwykła kobieta, mogłam unieść coś tak wielkiego. Ale nim zdążyłam wyrazić swoje lęki i wątpliwości, Jezus pocieszył mnie swoim spojrzeniem. Nie chodzi o to, kim byłaś, lecz o to, kim się staniesz. Post będzie drogą, którą nauczysz ludzi i przez którą sam zostaniesz przemieniona. Zaufaj mi, Flávio, bo będę przy tobie. Cytował Izajasza pięćdziesiąt osiem, rozdział, który znałem tylko ogólnie, ale w tamtym momencie ożył w mojej świadomości. Pokazał mi istotę postu, który podoba się Bogu. Czyż nie jest to post, który wybrałem, abyś rozwiązał więzy niesprawiedliwości, rozerwał jarzmo ucisku, uwolnił uciśnionych i złamał wszystkie jarzma? Te słowa zapaliły we mnie ogień. Zrozumiałem, że prawdziwy post to nie tylko praktyka fizyczna, lecz również duchowa. Czynność, która uwalnia, przemienia i zbliża ludzi do Bożej miłości. Jezus położył dłoń na moim ramieniu i dodał: Flávio, przekaż tę wiadomość światu. Nauczaj, czym jest prawdziwy post i pokaż, że dzięki niemu wszyscy mogą znaleźć drogę do mnie. Twoje życie będzie świadectwem tego, co może zdziałać Boża moc. W tamtej chwili coś we mnie się zmieniło. Wiedziałem, że moje życie nigdy już nie będzie takie samo, ale jak miałem wrócić do ciała i wypełnić tę misję? Co się wydarzyło, gdy się obudziłem i jak to doświadczenie na zawsze odmieniło moje życie? Zostań ze mną, by się przekonać. Wszystko wydarzyło się w mgnieniu oka, a jednocześnie czułem, że zostawiam za sobą coś wiecznego. Zanim zdążyłem przyzwyczaić się do pokoju i celu, który Jezus zasiał w moim sercu, poczułem, że coś mnie pociąga z powrotem. To było tak, jakby niewidzialna siła otaczała mnie i pchała w miejsce, które w jakiś sposób wiedziałem, że to moje ciało. W tamtej chwili było idealnie być tam, z Jezusem, w tym niewysłowionym spokoju. Ale spojrzał na mnie jeszcze raz i z spokojnym uśmiechem powiedział: idź, Flávio, twoja misja zaczyna się teraz. Będę przy tobie. I nagle wszystko się zmieniło. Pojawiło się uczucie ciężaru, jakbym została ściśnięta w małej skrzyni. To, co wcześniej było lekkością, stało się gęstością. Poczułam znowu bijące serce, słabe, ale wystarczające, by przywrócić mnie do rzeczywistości. Otworzyłam oczy i zobaczyłam twarze wokół siebie, lekarzy i pielęgniarki biegnących w pośpiechu.
Zszokowane głosy krzyczące numery i rozkazy. Opisanie tego, co czułam w tamtej chwili, jest wyzwaniem. Były tam dezorientacja, ulga, ale także głęboki smutek. Tak bardzo pragnęłam pozostać w tym niebiańskim miejscu, ale jednocześnie wiedziałam, głęboko w sercu, że powrót był częścią większego planu. Lekarze powiedzieli, że umarłem. Moje serce zatrzymało się na prawie siedem minut. Moja rodzina została poinformowana, że moje szanse na przeżycie są minimalne. A jeśli bym wrócił, prawdopodobnie miałbym poważne konsekwencje. Ale oto byłem, przytomny, żywy i z jasnością umysłu, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Przez wiele dni milczałem. Jak miałbym wytłumaczyć to, co się wydarzyło? Kto by mi uwierzył? Byłem przecież tylko Flawią, zwykłą sprzątaczką. Jak ktoś taki mógł przeżyć coś tak niezwykłego? Pierwszymi osobami, które mnie odwiedziły, były moje dzieci. Gdy je zobaczyłem, coś we mnie się zmieniło. Zrozumiałem, że nie wróciłem tylko dla siebie, ale także dla nich. Uściskałem każde z nich z intensywnością, jakiej nigdy wcześniej nie czułem. Sam fakt, że byłem tam żywy, z szansą, by je widzieć, był już cudem. Ale to nie było łatwe. Wspomnienia tamtego doświadczenia prześladowały mnie jak sen, którego nie da się wymazać z pamięci. Budziłem się w nocy, myśląc o głosie Jezusa i o misji, którą mi powierzył. Ale jak zacząć? Jak mówić o czymś tak wielkim, nie wyglądając na szaloną? Po raz pierwszy spróbowałem podzielić się moim doświadczeniem z siostrą Klarą. Zawsze była bardzo religijna i pomyślałem, że łatwiej będzie z nią rozmawiać. Jednak podczas mojej opowieści zauważyłem, że jest rozdarta między ciekawością a sceptycyzmem. Flavio, czy na pewno nie był to sen? A może coś, co twoja wyobraźnia stworzyła z powodu braku tlenu? Te słowa mnie zraniły, ale rozumiałem. Nawet dla mnie czasami to wydawało się surrealistyczne. Z czasem zdobyłem odwagę, aby dzielić się moją historią z innymi. Zacząłem od najbliższych przyjaciół, potem z członkami kościoła, który sporadycznie odwiedzałem w przeszłości. Niektórzy reagowali łzami, gdy słyszeli moje opowieści, podczas gdy inni patrzyli na mnie z niedowierzaniem. Ale za każdym razem, gdy mówiłem, działo się coś niesamowitego. Ponownie czułem obecność Jezusa. To było tak, jakby stał obok mnie, umacniając słowa, które mi powierzył, i powoli ludzie zaczęli słuchać. Wiedziałem, że nie będzie łatwo przekazać taką wiadomość. Nigdy nie było łatwo, ale nawet w trudnościach czułem ogromny spokój, ponieważ wiedziałem, że wypełniam wolę Boga. Od chwili, gdy wróciłem do życia, coś we mnie zmieniło się na zawsze. Nie chodziło tylko o to, że przeżyłem coś, co wydawało się niemożliwe, ale to, co tam doświadczyłem w obecności Jezusa, zmieniło mnie w kogoś, kogo ledwo rozpoznawałem. Wcześniej moje życie było takie zwyczajne. Budziłem się, pracowałem, opiekowałem się rodziną, ale żyłem, jakby wszystko było rutyną, bez większego znaczenia.
Teraz każdy mały szczegół zdaje się mieć cel. Każdy oddech, każdy wschód słońca. Każdy uśmiech moich dzieci miał nowy ciężar, nowy kolor. Największa zmiana zaszła jednak we mnie. Nigdy nie byłem osobą szczególnie religijną. Wierzyłem w Boga, oczywiście, ale w sposób odległy, bez zagłębiania się. Po wszystkim, co przeżyłem, nie było już miejsca na wątpliwości. To było realne. Jego obecność, Jego miłość i Jego przesłanie były prawdziwsze niż cokolwiek innego, co kiedykolwiek znałem. Wtedy zacząłem zgłębiać temat postu, tej praktyki, którą Jezus pokazał mi w tak jasny sposób. Czytałem Biblię z pragnieniem, jakiego nigdy wcześniej nie czułem, jakby każde słowo było kawałkiem nieba, do którego tak bardzo pragnąłem wrócić. Studiowałem Izajasza pięćdziesiąt osiem rozdział, który on wspomniał i płakałem, gdy zrozumiałem, co oznacza post, który podoba się Bogu. Zdałem sobie sprawę, że post nie był tylko osobistą praktyką, ale sposobem wstawiania się za innymi, łamania duchowych więzów i przybliżania obecności Boga. Zacząłem praktykować. Na początku było trudno, moje ciało protestowało, mój umysł się rozpraszał, ale z każdą chwilą czułem coraz głębszą więź z Bogiem. Z czasem zacząłem dzielić się tą praktyką z innymi. Nie chodziło o wygłaszanie wielkich przemówień czy bycie doskonałym, ale po prostu o opowiadanie o tym, co Jezus mi pokazał. Powiedziałem mojej siostrze Klarze, a ku mojemu zdziwieniu zaczęła pościć razem ze mną. Wkrótce dołączyło więcej osób. Tworzyły się małe grupy, a każde świadectwo, które słyszałem, przypominało mi o misji, którą Jezus mi powierzył. Ale nie tylko to się zmieniło. Moja percepcja trudności życia również uległa przemianie. Wcześniej narzekałem na wszystko. Na rachunki, ciężką pracę, codzienne trudności. Teraz widzę każde wyzwanie jako okazję do zbliżenia się do Boga. Nie chodzi o to, że wszystko stało się łatwiejsze, ale moja perspektywa całkowicie się zmieniła. Może zastanawiasz się, Flávia, jak możesz żyć z taką pewnością po wszystkim, co przeżyłaś? Jak można wierzyć tak głęboko? Odpowiadam ci, gdy doświadczasz dotyku Jezusa, gdy rozumiesz, co dla ciebie zrobił, nie ma już powrotu. Teraz żyję po to, by wypełnić misję, którą mi powierzył. Nie jestem doskonała, mam swoje błędy, ale wiem, że wybrał mnie właśnie dlatego, że dostrzega moją wartość poza moimi słabościami. Każdego dnia proszę Boga, aby użył mojego życia, by dotknęło innych ludzi, tak jak On dotknął mnie. Jeśli jest coś, czego się nauczyłam, to to, że przemiana zaczyna się, gdy otwieramy serce na głos Jezusa. Może myślisz, że twoje życie nie ma sensu, że jesteś za mały, by być używanym przez Boga. Ale pozwól, że powiem ci jedno. On cię widzi. On cię kocha i ma plany większe, niż możesz sobie wyobrazić.
Przed zakończeniem chcę podzielić się z Tobą wersem, który najbardziej wpłynął na moją przemianę. Czyż to nie jest post, który wybrałem, abyś rozwiązał więzy niesprawiedliwości, abyś rozluźnił pęta ciemierzonych i abyś połamał wszelkie jarzmo? Izajasza pięćdziesiąt osiem, sześć. To jest sedno tego, czego Jezus mnie nauczył. Post nie służy tylko nam, ale ma wpływać na świat wokół nas. Twoja obecność tutaj jest dowodem na to, że Bóg działa w naszych życiach, nawet gdy tego nie dostrzegamy. Proszę, zapisz się na kanał i włącz powiadomienia, aby śledzić więcej historii podobnych do tej. Kto wie, może następna będzie Twoja? I nigdy nie zapominaj, Jezus jest obok Ciebie, gotowy, by odmienić Twoje życie.